Wszystkie koszty, z którymi jako właściciel Golfa R musicie się zmierzyć. Odcinek będzie podzielony na cztery części. Pierwsza to koszt zakupu, potem serwisowanie, opłaty comiesięczne, a na koniec poruszymy temat kół. Zaczynając, samochód kosztował nas 35 tysięcy euro, co po aktualnym kursie daje nam mniej więcej 165 tysięcy złotych. Warto dodać, że za tą cenę w RC jest system Dynaudio, panorama, nawigacja Discovery Pro i oryginalnie montowane karbonowe lusterka, które w konfiguratorze kosztowały aż 700 euro. Jeśli chodzi o serwisowanie, to nie jest wcale tak drogie jak na ponad 300 konne auto. Wymiana oleju silnikowego wraz z filtrem to koszt 1100 zł, a jeśli chodzi o częstotliwość takiej wymiany, to producent zaleca nam to robić co 30 tysięcy kilometrów. Natomiast szczególnie przy tak wysilonym silniku dwulitrowym, jaki jest w RC, trzeba to robić częściej, dużo częściej. Czyli najlepiej co te 8 do 10 tysięcy kilometrów. Chociaż rzeczą wiadomą jest, że im częściej będziemy wymieniać oleje, tym lepiej będzie to dla naszego samochodu. A no i oczywiście wszystkie ceny pochodzą z autoryzowanego serwisu Volkswagena. Jeśli mamy automatyczną skrzynię biegów, to dochodzi nam również koszt wymiany oleju w skrzyni DSG. Producent nam mówi, aby wymieniać go co 120 tysięcy kilometrów, aczkolwiek lepiej by było to robić dużo wcześniej, tak jak w przypadku oleju w silniku. Może nie co 10 tysięcy, ale co 50 do 60 tysięcy byłoby to dla nas optymalne. A wymiana takiego oleju w skrzyni DSG to koszt 900 zł w ASO. Olej trzeba wymieniać jeszcze w Haldexie, czyli dołączanym napędzie 4x4. Najlepiej jest to robić co 60 tysięcy kilometrów. Koszt to 480 zł. Także teraz możemy już temat olejowy zamknąć i przejść do świec, które trzeba wymieniać co mniej więcej 50 tysięcy kilometrów. Cena takiej usługi w serwisie to 670 zł. A jeśli chodzi o tarcze i klocki hamulcowe, to naprzód potrzebujemy tarcz 340 mm, które dostaniemy już za 400 zł, a do tego klocki również w okolicach 400 zł. W przypadku tyłu wymagane są tarcze przynajmniej 310 mm, ich koszt to między 200 a 600 zł. Klocki na tył dostaniemy już za stówkę. Aczkolwiek ceny nie uwzględniają samej wymiany, ponieważ wydaje mi się, że z taką rzeczą można pojechać do właściwie każdego mechanika, więc ceny takiej usługi w zależności od miasta mogą się różnić. Bo jednak w przypadku oleju zawsze dobrze to wygląda, gdy w książce serwisowej mamy pieczątkę z ASO.
Przejdźmy do wydatków comiesięcznych, czyli najpierw ubezpieczenie. Koszt ubezpieczenia to od 500 do nawet 3000 zł. Oczywiście kwotę można rozbić na comiesięczne raty. A teraz temat, na który pewnie większość czekała, czyli jak wygląda spalanie przy tak mocnym aucie. Ano, krótko mówiąc, dramatu nie ma. Licząc, że pojemność baku to 50 litrów i średnio dwa razy w miesiącu musimy zawitać na stację paliw, to licząc litry 9,8 po 7,40 wychodzi nam 740 zł co miesiąc. Także pod tym względem Golf nas zaskoczył. Ale trzeba zaznaczyć, że są miesiące, gdzie R-kę jednak się bardziej użytkuje, gdy jest ładna, fajna pogoda, a są też takie, gdzie większość jednak czasu przestoi w garażu, czyli wtedy odpadają oczywiście koszty paliwa. Jeśli chodzi o opony, to aktualnie mamy letnie dziewiętnastki 225 na 36 Pirelli i podobne możemy znaleźć już od 5 do 10 stówek za sztukę, a osiemnastki 225 na 40 są już dostępne od 300 zł. Aczkolwiek felgi do dziewiętnastek, jeśli niefortunnie zdarzy Wam się je zarysować, to koszt nawet i 5000 zł, a do osiemnastek 4000. Podsumowując koszty serwisowania, to razem wychodzi nam 3150 zł za jeden taki naprawdę duży serwis, gdzie wymieniamy oleje i świece razem. Natomiast koszty tarcz i klocków, czyli tył i przód, zaczynają się już od 700 zł. Oczywiście bez wymiany. A koszty comiesięczne, jakie musimy mniej więcej ponosić w RC, to 900 zł, w zależności oczywiście od ubezpieczenia. Jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję po więcej i komentarz z być może pytaniem dotyczącym R-ki.